Cześć, witajcie, jestem periX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zabawimy się z Bonnim. Tak, kontynuujemy gierkę The Joy of Creation. Tak, ostatnio wiem, że źle to jednak przeczytałem. I dzisiaj czeka nas Bonnie. Freddy'ego w ostatnim odcinku załatwiliśmy, więc jeżeli nie wiedzieliście, to możecie tam wbić Bonnie. Lecimy z Bonnie. Uuu, ciekawe jak będzie, ponieważ no nie wiem, nie wiem w ogóle czy jestem ostry, czy nie ostry. Forest. Ignited Chica? Okej, działa już. Dziękuję. Dobra. Tu ten przedmiot się respi w kółko. Pójdźmy tu. On jest po prawej za ścianą. Nie! Idzie tu. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie, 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 biegnij. Jak on mnie wykiwał? Dobra. On się respi przy przedmiocie jednym. To jest minus. Spróbujemy go pokonać. Wejdźmy tu. Jakaś czapeczka. Uciekłem. I on chyba na kroki reaguje. Słyszę go. Poszedł gdzieś tam. Dobra. Biegniemy. Kurde, ale to jest trudne. Jak on się teleportował? Dobra, już nie mam czasu zresztą. trzynaście sekund. Możemy znowu... Wyminę go! Ale mi się zdaje, że on jest wolniejszy. Jak nic jest wolniejszy, bo Freddy... Freddy chyba był jednak szybszy faktycznie. Dobra, tu jest ten przedmiot. Pójdźmy teraz za siebie. Aha, nie mogę pójść. Tu jest gdzieś przejście, nic. Taktycznie. Nie mam pojęcia, nie ogarniam tego terenu. Kurde. Hmm, jakby... Jak, jak, jak to zrobić, no? Pochodzę wam trochę tak, normalnie, żebyście widzieli coś na nagraniu. Mamy plakat. Mamy dwa. Dobra, zapamiętać, tu się biegnie do plakatu. Wcześniej on też tu był. czternaście sekund, no, trzy przedmioty, nie ma bata. Mm. Mamy telefon. Trzy przedmioty.
Ja bym spróbował. Ciekawe, czy się ukryje. Idzie tu. Ty krok. Ale genialny dźwięk to jest. No. Ciekawe, czy mnie zauważy. Uuu, on mnie nie widzi. Hmm, kolejne podejście. Tu znowu mi się nie zrespił nic. Skąd on idzie? Nic nie widzę, nie bójcie się. Ja też nic nie widzę. Ale coś mu zarąbałem. Więcej przedmiotów mamy. Nie wiem, gdzie ja biegam nawet. Gdzie ja jestem? Halo? Halo? Przedmioty, osiem sekund. Znowu za mało. A, tam coś się świeci. Telefon. Drugi raz telefonu. Mniej więcej zapamiętałem mapę. Respię się chyba przy wyjściu. Tu mamy kolejny. Ale on tu się respi. W ogóle... Mm. Dobra, mniej więcej znam. Słyszał. Jak to zasuwa teraz? Jesus, aż się wystraszyłem. Spadaj. Kryj się. To było creepy. Przyznaję się, wystraszyłem się teraz. Trochę się bałem, jak uciekałem, ale... Kuźwa znowu biegnie, a i tak czasu już nie mam. Jak on zasuwa? On się rozpędza, skubany. Eee. Nie ma mnie. Tutaj, ziomuś. Pomyli ci się stronki. Ominąłeś mnie. No. Patrz, jak on się rozbiega. O kurde. Dobra. To będzie serio ciężki materiał. O kurde.
Nie. Szybko, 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 szybko. Mm. Jest telefon. Ale gdzie jest drugi raz pla- plakatu i w ogóle tej książki? Tu, tu nie ma przejścia. Mi się cały czas zdaje, że to jest przejście. No kurde. No jest siedem sekund. Ha. Ja nie wiem, jak to zrobić, naprawdę. Klikniemy tu. O, jest plakat. Przy respie był. Mam już jedną rzecz. Światełko, światełko, fajnie. Przyjaźnie. On się tam respi. Jest tu wyjście? Nic tu nie ma. Nie, weź to, weź to! Eee, było dobre. Dwa przedmioty. Come on. Jeden. Jeden. <laughs> Ale jesteśmy coraz bliżej. A tej kasety całej obrotowej jeszcze ani razu nie widziałem. O, mamy jeden resp tutaj. Yy, tu, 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 tutaj. Tu był plakat. Mamy dwa. Nic tu nie ma. Trzy. Trzy przedmioty. Kurde. Cztery. Pięć. Mamy to. Ho, ho. Króliś. Króliś. Uhuhuhu. Mamy to. Możemy sprawdzić, co kryła Chica. Sprawdźmy to, co kryła nasza kochana Chica. Pokaż, pokaż. Co u ciebie było? Tak, taka, taka, taki smaczek kolejnego odcinka. Oczywiście łapeczka w górę, myślę, że zostawiona na dole. A my zobaczmy, co nasza Chica tutaj ukrywa. Eee, dziesięć przedmiotów.
O, żeż ty. Co tam się świeci? Zebrałem to. Karteczki, normalnie Slender. Ty. Słyszałem coś. Słyszałem coś. Jest Chica. Co jest? Co? Zostawmy to na kolejny odcinek. A więc ja bardzo dziękuję za oglądanie tego jakże niedługiego odcinka. Nie wiem, ile nagrywałem, sam sprawdzę. Ha! siedemnaście minut, no to trochę montażu mam, ale to mniejsza. Zostawcie łapeczkę w górę pod filmikiem, zajrzyjcie nad ostatni odcinek gdzieś tam, znowu karta powinna się wyświetlić i zasubskrybujcie kanał, bo to mi bardzo pomaga. Ja już nie gadam, siemano.